Siemasz.
Siemanko.
Wraz z resztą prowadzących z naszego kanału postanowiliśmy podsumować sobie dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, jeden po drugim, bez żadnego sztucznego wciskania naszych opinii w plebiscyt. Najgorsze gry omówiłem już ostatnio, więc tym razem skupimy się na tym, co dobre. A skoro dobre i ja zaczynam od swoich typów, to oczywiście, że powiem o Call of Duty. Nie no, żartuję, powiem o Mario. Super Mario trzy D World plus Bowser's Fury to właściwie zestaw dwóch gier, z czego jedna jest zmodyfikowanym portem gry z Wii U, a druga zupełnie nowym, niezależnym spin-offem na kilka godzin absurdalnie dobrej zabawy. I jedna i druga gra to takie przypomnienie dla tych, którzy zdążyli zapomnieć, że najlepsze trójwymiarowe platformówki robi Nintendo. Być może po części dlatego, że jako jedni z niewielu nigdy nie przestali ich robić. I w czasie, kiedy reszta spała albo robiła Uncharted, dzielni Japończycy opracowywali w laboratoriach formułę na coraz lepszą platformówkę. A formuła jest zbyt skomplikowana, żebym wam tu w parę minut powiedział, dlaczego skrzywdzicie siebie, a jeśli macie rodzinę, to skrzywdzicie siebie i rodzinę, jeżeli nie spróbujecie zagrać w trójwymiarowe Mario. I tak się składa, że ten zestaw to idealna okazja. Chyba nie chcecie zranić swoich bliskich. Mam też coś dla tych, którzy już siedzą przed ekranami i narzekają, że na start zrobiło się zbyt japońsko. Po pierwsze, radzę, żeby się ogarnęli. A po drugie, coś jeszcze bardziej japońskiego, czyli J R P G. Bravely Default dwa zdecydowanie nie jest grą idealną, a jako psychofan jedynki byłem nawet trochę rozczarowany, ale i tak dałem osiem plus na łamach C D Action, bo ta gra po prostu sobie na to zasłużyła. Trudno na przykład znaleźć bardziej satysfakcjonującą odmianę klasycznego J R P G-owego systemu walki. Muzyka? Z palcem w dupie absolutna topka gier w tym roku. System profesji, który pozwala mieszać i wypróbowywać różne buildy, świetna sprawa. I co, że czasem wygląda kiepsko, że postacie mają twarze jak figury woskowe wystawione na słońce, albo że fabularnie to straszna sztampa. Grajcie i nie narzekajcie, podziękujecie mi. Jakby co, nie trzeba znać jedynki, bo to inna historia innych postaci, a gra we wrześniu ukazała się na Steamie, więc żadnej japońskiej konsoli też mieć nie trzeba. Ale nie będę was oszukiwać, na tytuł gry roku zasługuje coś zupełnie innego. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym wyszło wiele dobrych produkcji, ale tylko jedna pozwala nam zasuwać trzysta na godzinę przez pole kukurydzy przy akompaniamencie Czajkowskiego. Forza Horizon
Dzień dobry, coś się, coś się popsuło i nie było spikaina słychać, to przejmę pałeczkę. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok w branży growej to jest jakaś porażka. Nie będę dalej parafrazować tekstu Stonogi, bo nas zdemonetyzują, usuną z YouTube'a, oplują, wsadzą i oplują znowu. dwa tysiące dwudziesty pierwszy giereczkowo to era upadku deweloperów, którzy niegdyś zdawali się nietknięci, czy to przez ich pozycję, czy to przez ich renomę. Blizzard narobiło sporo smrodu i gówna takiemu Overwatchowi, WoWowi oraz innym WoWowo, ale zatrzęsienie, jakie spowodowała publikacja wyników śledztwa Rządowej Agencji do Spraw Dyskryminacji w Miejscach Pracy, poczuli aż na Wormirze. Ubisoft zdaje się coraz mniej rozumieć nie tyle czego gracze chcą, ile czym gry są. Każdy kolejny w zamyśle singlowy tytuł myli ogrom świata z ogromem treści. Ile można klepać gigantyczne lokacje, gdy oferowane funkcje nie są tak samo rozbudowane? Ile można iść w N F T? Najbardziej znienawidzony obiekt swoich czasów, tuż po Ronaldzie Reaganie i moich materiałach. Rockstar zapowiedział Grand Theft Auto pięć po raz czwarty, a gdy gracze przypomnieli sobie, że PlayStation dwa dostało trzy G T A, a G T A pięć dostało trzy PlayStation, coś w nich pękło. Próbowano posklejać rozbite zaufanie fanów odświeżeniem wspomnianych trzech G T A, ale Na domiar złego praktycznie żadna bieżącoroczna gra nie sprawiła, że pomyślałem sobie, kurde, kocham gry! A głównie, kurde, przez pandemię większość ciekawych produkcji przesunięto na dwa tysiące dwudziesty drugi, te tegoroczne są całkowicie w porządku, więc z metakrytykowego top dziesięć najlepiej ocenianych gier dwa tysiące dwudziestego pierwszego sześćdziesiąt procent to remastery albo reedycje. Chciałem sprawdzić Mass Effect Legendary Edition, ale to odnowienie gier z dwa tysiące dziewiątego, jedenastego i trzynastego, więc się nie liczy. Zacząłem grać w Disco Elysium The Final Cut, ale to rozszerzenie gry z dwa tysiące dziewiętnastego. Hades wyszedł na Next Geny i moje Last Geny, ale wyszedł już w dwa tysiące dwudziestym. P S pięć nie zainteresowało mnie na tyle swoimi ekskluzywami, żeby się pieklić o jeszcze dostępne sztuki, bo Sony spartoliło dystrybucję. Wolałem zatem nadrobić Into the Breach, najlepszy sequel Pacific Rim, ponieważ nie ma sequela Pacific Rim. Celeste, cyfrowy odpowiednik walki z depresją. Zdaje ci się, że będzie łatwo, po czym gra kopie cię wielokrotnie w krocze, dając ci jednak szansę na przekroczenie swoich granic i przezwyciężenie lęków. Omori to wspaniała, urocza gra, która w dowolnym momencie podłoży ci nogę i zwali cię ze schodów. Prosto na absolutny gut-wrenching horror. Mówię to, co kazała moja dziewczyna, stoi właśnie za kamerą i celuje we mnie z pistoletu. Ale mimo wszystko, czym byłaby topka dwa tysiące dwudziestego pierwszego bez gier z dwa tysiące dwudziestego pierwszego? Dlatego oto tegoroczne premiery, w które udało mi się zagrać. Smerfy, Misja Złoli. Każdy ma swoją wieczorynkę, na którą przybiegał z zabawy na boisku, na osiedlu, do, przed domem, aby nie przegapić premiery nowego odcinka. Moją było Garfield i Przyjaciele, ale Smerfy też były spoko. Mimo tego, że irytowało mnie zmienianie każdego słowa na odmianę Smerf oraz zasmerfiście naiwna, nawet dla paroletniego mnie fabułka, zawsze pretekstowa, zawsze wywołana tym, że Smerfy i Gargamel to i tylko jeden klakier stanowił tam źródło rozsądku.
Smerfne. Smerfy.
A tu polskie Koch Media podesłało mi kopię Smerfów Misji Złoliść. Giereczki, w której wynalezione przez Gorgonzolę rośliny łapią durne smerfy, biedne smerfy, plus rozpylają po całym lesie szkodliwe opary. Pracuś opracowuje smerfizator, pozwalający smerfom na skok, atakowanie żarłocznej flory oraz najważniejsze, użycie środka chwastobójczego. Łazimy więc w scenerii rodem z kreskówki oraz z PlayStation dwa, bo technicznie to rzecz starsza od seriali, i przywracamy smerfnemu lasowi dawny blask. Rozgrywka przesadnie rozbudowaną nie jest, ot zbieramy znajdźki, tłuczemy i skaczemy. Jednocześnie wielkich ambicji Misja Złoliść nie posiada, zatem otrzymujemy to, czego się spodziewamy. Platformówkę rozluźniającą, bo szczerą. Brzydką, toporną, banalną, ale szczerą. Z drugiej strony muru symulatory. Te praktycznie zawsze mi odpychały, bo albo skręcały w rejony zbyt techniczne, albo w barachła, których Playway wydaje tyle, że zdaje się to być jakimś skomplikowanym sposobem na pranie pieniędzy. I tylko Euro i American Truckowi udało się jakkolwiek połączyć prostotę z pracą. Przez to jest w tym poczucie wyzwania i relaks z szusowania po quasi niemieckich autostradach chociażby. I nieoczekiwanie Ciągniki, kombajny, kultywatory wskoczyły na miejsce ciężarówek, robiąc to samo, serwując wariację na rozbudowany temat rolnictwa, która daje i frajdę, i satysfakcję z tego, że samemu się coś wymyśliło czy zasadziło. Bo gra nie trzyma nas za rączkę. Już od samego początku, w zależności od poziomu trudności, możemy kombinować z kupnem własnej ziemi, czy powolnym obmyślaniem rozszerzenia swojej działalności o robienie sera, produkcję chleba, czy od sadzenia, znaczy marchwi. Sama gra jest toporna w swym sterowaniu. Chcąc się, cóż, obrócić, skazujemy się na wycieczkę do ustawień i zmiany czułości kamery, bo ta domyślna to, to melasa jakaś. Nasza postać śmiesznie prowadzi, pojazdy nie mają do końca sprecyzowanych hitboxów, a i A I, zatrudnione do określonej pracy, potrafi wyjechać w pole, tylko nie do końca w to poprawne. To otwarta i w opór przyjemna rzecz, która w tej edycji dodaje także znany już w modach pory roku. No ale ja to wiele tytułów muszę nadrobić, a te tutaj trafiły mi się dopiero niedawno, zatem oddaję głos Wojtkowi.
Łatwo jeździć po tym ostatnim roku, że był całkiem do dupy. I też y, rozumiem większość zarzutów, bo jest ich całkiem sporo, na przykład to, że cały czas obserwujemy coraz większy rozkład firm, które kiedyś były dla nas wzorem i ustanawiały nowe trendy, albo to, że wielkie napompowane gry co chwilę okazują się kolejnymi rozczarowaniami, o ile w ogóle wyjdą, bo same ich premiery też są co chwilę przekładane. Na dodatek to, co mnie najbardziej boli obecnie, czyli sytuacja ze sprzętem i to, że złożenie peceta albo kupienie nowej konsoli za normalną cenę graniczy z cudem i to już rok po ich premierze. Zrozumcie mnie, po sześciu latach zabawy z laptopem, gdy w końcu nie potrzebowałem już tej mobilności i mogłem sobie w końcu złożyć peceta, to wydarzyła się na rynku sprzętu najśmieszniejsza rzecz na świecie. Z tego powodu jestem akurat bardzo zły, ale kompletnie nie czuję rozczarowania samymi grami. Sam miałem w tym roku dużo sporych powodów do zadowolenia. Mnóstwo czasu spędziłem przy Humankind, które okazało się być czymś więcej niż tylko alternatywą dla cywilizacji. Po szesnastu latach doczekałem się również pełnoprawnego powrotu Age of Empires, czyli serii, która, jak mówiłem przy okazji Q and A, ma dla mnie szczególne znaczenie. Poza tym to był kolejny absolutnie fantastyczny rok dla gier niezależnych. Na czele z It Takes Two, którym sam się zachwycałem i które ku mojej radości zostało bardzo docenione, między innymi tytułem gry roku The Game Awards. Żałuję, że dużo mniej docenione zostało również niezależne Knockout City, które jest dla mnie jedną z fajniejszych i ciekawszych gier online ostatnich lat. Poza tym dostaliśmy mnóstwo fantastycznych, niezależnych tytułów jak Dorfromantik, Inscryption, Loop Hero, Death's Door, czy nawet samo spolszczenie do Disco Elysium, na które tyle czekaliśmy. Trudno mi narzekać na ten rok od strony gier, ponieważ ani przez chwilę nie miałem wrażenia, że nie mam w co grać. I mam na myśli tutaj tylko rzeczy, które wyszły właśnie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ale i tak z całego tego roku chyba najbardziej podobała mi się Forza
Forza Horizon pięć. Co to jest za gra? Gram już od pewnego czasu, maksuję sobie sezon i jeśli by tak się przyjrzeć nieco głębiej temu, co mamy w piątce, to magicy z Playground Games doskonale wiedzieli, co zrobić. Bo to, że czuję, że piątka to bezpieczna ewolucja, a nie wielka rewolucja, nie przeszkadza mi w tym, by się świetnie bawić. Ale mimo wszystko trochę szkoda, bo widać już, że dostaliśmy trochę to samo, co ostatnio, ale w innych meksykańskich ciuszkach. Grafika jest śliczna, owszem, ale była już śliczna wcześniej. Przydałby się zupełnie nowy silnik graficzny. Ray tracingu jest tu tyle, co kot napłakał, bo tylko w trybie podglądu auta, na przykład gdy grzebiemy pod jego maską w naszej chatce. No i sam wstęp jest jakąś taką parodią tego, co mieliśmy w czwórce. Te wszystkie efekciarskie wstępy, włącznie z wyskoczeniem Fordem Bronco z samolotu, dłużą się straszliwie. Dobra, ale niby marudzę od samego początku, a większość z nas wrzuciła nową Forzę do zestawienia gier roku. Bo te i jeszcze więcej innych pierdółek nie zmieniają faktu, że śmiga się tu przeprzyjemnie. Super jest to, że nie ma tutaj mozolnego grindu in-game'owej waluty i dość szybko da się dobrać do superwozu. A jak mi się znudzi, to obieram sobie na celowniku kolejne auto, tuninguję je, potem kolejne, potem kupuję następne potrzebne do wyzwania sezonowego. Okazuje się, że jest super i przepierdzielam trzy godziny na śmiganiu nim po bezdrożach, zamiast zaliczyć kolejne wyzwania. Do tego specy od dźwięku porządnie przysiedli nad pracą silników, odgłosów otoczenia i tak dalej. W końcu słychać większą różnorodność pracujących motorów. Pojawiło się też o wiele więcej offroadu. W końcu Meksyk zobowiązuje, no nie? Mapa zresztą jest nie tylko większa, ale też zwyczajnie dobrze zaprojektowana. Powracają długie łuki, po których można sobie podriftować i unikalne miejscówki do odkrycia. Do tego dom aukcyjny, wspomniany tryb sezonowy i rzesza wyzwań, które przygwożą nas do gry na wiele godzin. Nawet nie musisz być wielkim fanem ścigałek. Magia serii Horizon działa od samego początku. Ta gra niesamowicie relaksuje, wciąga i angażuje. Moja pierwsza sesja z grą trwała nieprzerwanie jakieś sześć godzin i <laughs> niczego nie żałuję. A przecież ograłem czwórkę wzdłuż i wszerz. Kolejną pozycją na liście moich gier roku jest Outriders, bo mimo wystawienia tej grze siódemki z plusem wespół z Ninio i Witoldem, to kurczę, dawno nie grałem w tak dobrego looter shootera. Albo loot shootera w sumie, nie wiem, nie ma to jeszcze jakiejś oficjalnej nazwy. I trochę chciałem odwołać tę ocenę, bo patrząc na kruchy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, pod względem jakości gier zawiódł Battlefield, zawiódł zwyczajowo ostatnimi czasy Call of Duty, zawiódł też Far Cry sześć, to produkcja People Can Fly naprawdę wybija się na tle innych gier. Przede wszystkim całkiem niezły, starczający na dziesiątki godzin tryb fabularny, świetne umiejętności, bronie i kustomizacja naszego herosa, a przede wszystkim satysfakcjonujący endgame. Ekspedycje to naprawdę ekscytująca rzecz. Do tego okazało się, że studio jednak dalej pracuje nad grą w pocie czoła, a ostatnio udostępnili update, który nieco ułatwia zdobywanie endgame'owego gearu i przemodelowuje go tak, by łatwiej było świeżakom wkręcić się w atmosferę grindu. No i doskonale gra się w tę grę w koopie. Do Outridersów cały czas wracam gdzieś tam myślami i prócz przywoływania sobie jego problemów z bugami, mam mnóstwo miłych wspomnień. Dajcie szansę grze People Can Fly, serio, a już szczególnie gdy lubicie hack and slashe i shootery.
Bardzo słaby był to rok, nie zapomnę go nigdy. Serio, odkąd dałem sobie spokój z recenzowaniem gier, po raz pierwszy przeleciał mi w sumie cały rok bez ogranej premiery. Zazwyczaj jak okazyjnie nie wyskoczył jakiś Uncharted, to przynajmniej Wadjet przywalił jakąś dobrą przygodówką. Na szczęście pojawiło się kilka solidnych reedycji, dzięki którym możemy wrócić, a wielu z Was zwrócić się po raz pierwszy do fenomenalnych tytułów z przeszłości. Pierwszy to Mass Effect, wydany w tym roku w formie Legendary Edition. Doskonała space opera i jedno z najbogatszych uniwersów gier ostatnich lat. Przez dłuższy czas ogranie w całości wszystkich części i dodatków było po prostu niemożliwe. A to E A wymyślało jakąś łączoną dystrybucję za punkty BioWare w Origin, a to nie wszystkie odsłony były dostępne w kupie per platforma. Coś ciągle było nie tak i wreszcie jest tak, jak być powinno. W jednym pakiecie mamy wszystko, co najlepszego Mass Effect oferuje. Fabułę z galaktycznym rozmachem, postacie z więcej niż jedną warstwą charakteru, akcje, skalę, Wspomnienia. Zazdroszczę naprawdę tym, którzy mają to przed sobą po raz pierwszy. Ale te narracje i jak na razie chyba wszystkie growe narracje razem wzięte przebija Disco Elysium The Final Cut. Najlepiej napisana gra w historii doczekała się niedawno rozszerzonego wydania. Fani docenią nowe postaci i lokacje, a lokalni nowicjusze polską wersję językową. Bo przecież disco tekstem stoi, a nie zawsze jest to lekkostrawna literatura. Wszak dialogi napędzające całą grę są pisane w kilkunastu różnych stylach. Teraz lepszego momentu na zapoznanie się ze śledztwem w Revachol i wędrówkę w głąb umysłu bohatera po prostu nie ma. Ten świat przytuli każdego, kto lubi usłyszeć dobrze opowiedzianą historię. Czy to krótką anegdotę, czy rozważania o sensie świata. Ja lubię bardzo. Kocham, polecam. dwa tysiące dwudziesty pierwszy, krzyż na drogę. Dobrze, że nie wrócisz.
No i jeżeli chodzi o nasze podsumowanie roku, to tyle. Dajcie znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione gierki dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Postaramy się przeczytać wszystko, nic nie obiecuję. Tymczasem trzymajcie się i do następnego. Hej! I trzymajmy kciuki, żeby przyszły rok był o wiele lepszy pod względem nowych gierek. Proszę. Do zobaczenia za rok! Uuu!